Dzień dobry Państwu, dzień dobry Piotrze.
Dobrze, wiesz.
Łączymy się, proszę Państwa, z Bangkokiem, znaczy połączyliśmy się z Bangkokiem. Musicie nam
Witaj, Janku, witam wszystkich, tak.
uwierzyć na, na, na słowo, że z Bangkokiem. A mamy jakiś dowód na to, że z Bangkokiem rozmawiamy?
Wiesz co, no mogę ci powiedzieć, znaczy chcesz, e, mogę ci pokazać nawet mój dowód taki, który sobie wyrobiłem tutaj w Tajlandii, także wiesz, także generalnie prawo jazdy nawet, a jeśli potrzebujesz, to ci mogę moje I P nawet pokazać, ewentualnie cokolwiek tam potrzebujesz.
Nie, nie, to wierzymy. No to musicie Państwo, sami Państwo widzicie, że trzeba uwierzyć.
<laughs>
No więc Piotr Motyl, nasz rozmówca z, z Dalekiego Wschodu, będzie nam opowiadał o czym. O czym może powiedz, jak Nowy Rok minął, jak się, jak się obchodzi Sylwestra, Nowy Rok, w ogóle święta. Jak, czy tam jest jakiś odpowiednik w buddyzmie, odpowiednik świąt jak u nas w tym samym czasie?
Janku, ja myślę, że dzisiaj możemy sporo tematów poruszyć, bo tam czytałem poprzedni materiał. Kto jeszcze nie, nie, nie widział tego pierwszego materiału, to tutaj na kanale Janka można na pewno zobaczyć ten pierwszy materiał o naszym spotkaniu. Także kto jeszcze też jest pierwszy raz, to zapraszam do zostawienia swojego pytania, subskrypcji i lajka. Natomiast dzisiaj myślę, że mamy taki ciekawy dzień, bo no, mamy drugi dzień nowego roku. I jak już pytasz właśnie o te kwestie, jeśli chodzi o świętowanie, jak wyglądają święta w Azji, a konkretnie w tym przypadku w Tajlandii, bo no ja sam mieszkam od dwa tysiące dwunastego roku tutaj, no to powiem Ci, że jest, no wiele rzeczy się różni. Jeśli chodzi o Tajlandię, to wyobraź sobie, że Tajlandia ma, w Tajlandii obchodzi się, że tak powiem, trzy dosłownie nowe roki, może czy sylwestry nawet, bo tak, pierwszy nowy rok, znaczy Sylwester to jest ten nasz taki, kiedy zmienia się ten kalendarz gregoriański, to jest ważna kwestia. Potem e, około piętnastego stycznia, między piętnastym a dwudziestym a trzydziestym stycznia jest e, chiński Nowy Rok. W tym roku to wypada bodajże coś koło...
dwudziesty drugi, trzeci.
Tak, dokładnie. I w tym czasie Chińczycy świętują swój e, Nowy Rok i wtedy też tutaj świętuje się z tego względu, że około siedem do ośmiu procent populacji Tajlandii to są rodziny chińskie, nie? To jeszcze z ostatnich tutaj, no, przynajmniej stu lat tak, tak, tak wyszło. I potem w kwietniu na około mm, naszych świąt wielkano-, wielkanocnych jest tajski Nowy Rok, czyli taki buddyjski Nowy Rok. I wtedy to jest tak w okolicy też To wygląda jak nasz lany poniedziałek, tyle że siedem dni jest bardzo ciepło, około czterdzieści stopni. Co więcej, niewielu z Was wie o tym, że ja dzisiaj do Was nadaję z przyszłości, bo w tym momencie u mnie jest rok dwa tysiące pięćset sześćdziesiąty szósty bodajże, bo to jest pięćset pięćdziesiąt e, chyba trzy lata, czy jakoś tak od, od czasu, kiedy się Budda e, narodził, to trochę inaczej, e, inaczej to liczą i to jest takie dosyć wesołe.
Cholera.
A jeśli chodzi o święta, e, takie typowe nasze, jeśli chodzi o no, chrześcijańskie obyczaje, to w Tajowie nadal, pomimo to, że Tajowie tego generalnie nie mają, to oni obchodzą nasze święta razem z nami, no ponieważ raz, że to jest okazja do biznesu, kolejna okazja to jest do tego, żeby świętować, a Tajowie uwielbiają świętować. Ogólnie Azjaci uwielbiają świętować, ale Tajowie wyjątkowo. I co więcej, co jest też ciekawe, to też z tego powodu, że bardzo wiele osób, czy z Europy, czy, czy, czy ogólnie z zimnych krajów w grudniu wybiera Azję, konkretnie Tajlandię, bo tutaj od początku tak powiedzmy grudnia do końca lutego, czy nawet tam marca, no to jest średnia temperatura dwadzieścia osiem trzydzieści stopni, czyli mamy lato, no w Europie no nie jest wesoło i w związku z tym dużo ludzi wyjeżdża z Europy na święta i wiadomo, że celebrują, wiadomo, że też coś kupują, no i okazuje się, że potem wiele nacji się tutaj zbiera, no i wiadomo, że też są też ciekawe imprezy. Co ciekawego jeszcze tak na podsumowanie, to podpowiem, że właśnie tydzień temu, no konkretnie w sobotę, też byłem na takiej wigilii, co prawda jednego polskiego znajomego, ale na tej wigilii to tak byli chrześcijanie, muzułmanie, buddyści, agnostycy, luteranie, no i jeszcze, no tutaj, że tak powiem, ludzie, którzy nie wierzą w Boga. I wszyscy razem świętowali. Generalnie tak to ciekawie wygląda, że no są wielokulturowe święta, to jest no, nie, no niesamowicie to wygląda, natomiast jeszcze taki akcent jest, że wszędzie, wiadomo, w Europie mamy Mikołaja, który przy, wiadomo, przyjeżdża na saniach z reniferami, a tu mamy Mikołaja, która przy, przy, przyjeżdża na łodzi z delfinami.
Tak.
Taka ciekawostka.
Mhm. No, bo, bo wiesz, bo to jest, zapytałem dlatego, że na przykład muzułmanie mają w, ty, w tej samych okolicach te, te trzy największe religie, nie?
Mhm.
Katolicy, chrześcijaństwo, no to wiadomo kiedy ma. Muzułmanie mają Ramadan blisko, potem Żydzi mają, że jeszcze starsi od nas, mają Hanuka w okolicach Bożego Narodzenia, ale oni sobie tę Hanukę, zdaje się, dorobili, znaczy doszukali, znaleźli tam swojej, w swojej religii już po tym, jak myśmy zaczęli celebrować. Także te, potem jeszcze Pascha, nie? Oni mają Paschę, Paschę, e, muzułmanie też mają coś jeszcze, Murzyni w Ameryce Kwanzę sobie wymyślili, że też takie święto jest tradycyjne, tak jakby to te, ci wszyscy byli jednakowymi czy bogami z tego samego pnia, że tak powiem, religijnego. Słuchaj, a jak, a jak się, a jak Sylwestra, no, jak Sylwestra spędzacie, no, trzydziestego pierwszego na pierwszego?
To jest też dosyć ciekawe, bo mm, myślę, że każda nacja troszeczkę inaczej, e, wiadomo, spędza, no wiadomo, ale ogólnie to jest jedna wielka impreza, bo no wiadomo, że ludzie lubią świętować, a tutaj jak się jest szczególnie, e, wiesz, tam gdzie jest ciepło, wiesz, morze, palmy. No i jeszcze co ciekawego, dużo tutaj ludzi przyjeżdża chociażby uciekając przed wojną, e, inflacją, drożyzną, z kapitałem i majątkiem, nie? Bo niewielu z was może wie o tym, że tutaj praktycznie mm, bardzo dużo ludzi z Europy przyjeżdża, nawet Rosjan, czy, czy nawet Białorusinów, nawet właśnie na Sylwestrze tak się dziwnie złożyło.
Ukraińców też.
Tak, Ukraińców. Wyobraź sobie, że nawet na Sylwestrze był stół, gdzie, znaczy to przez przypadek tak wyszło, bo znajomi, znajomi gdzieś tam zaprosili właśnie znajomych i tak, jedni to byli Białorusini, właśnie z nimi rozmawiałem i okazało się, że było dwoje ludzi z Rosji i wiesz, tak było na początku nie tak ciekawie, ale potem okazuje się, że wiadomo, że młodzi ludzie, wiesz, inaczej o tym tutaj myślą, no wielu, jakby to powiedzieć, no mówi, no nie przepada gdzieś tam za Putinem, ma swoje zdanie, każdy chce żyć i każdy chce jakoś, no te, to życie jakoś przetrwać, że tak powiem, w spokoju. No i właśnie odpowiadając jeszcze na twoje pytanie, tak jak, tak jak wspominam, tutaj wygląda to tak, że Sylwester bardzo, znaczy to jest tak, jeśli ja mieszkam akurat w Bangkoku, no i w Bangkoku jest kilka dużych imprez takich ogólnodostępnych, gdzie są, jest celebrowanie, sztuczne ognie i w ogóle jest taka duża impreza, tak? Jeśli na wyspach, to często na, na praktycznie na każdej wyspie jest tak, że jest taka duża impreza zorganizowana przez lokalny, tak, lokalną, tak.
Przez lokalną, lokalną komunę
Dodatkowo wiadomo, że każdy sobie we własnym zakresie też coś tam organizuje, czy tam na jakimś rooftopie, czyli na jakimś tam barach takich na szczycie budynków. No wiesz, to jest tak naprawdę jedna wielka impreza i wszyscy celebrują i nieważne, czy muzułmanie, czy Chińczycy, czy, czy, czy Żydzi. Też tak się dziwnie składa, że był taki Tal z Jerozolimy, e, przepraszam, z, z tego, z Izraela, nie pamiętam z jakiego, tak, z Izraela.
Tel Awiwu.
I właśnie, wiesz, oni to traktują po prostu jako przyjęcie. I co ciekawego właśnie, no mówię, ja jestem od dziesięciu lat na imigracji, to mm, wiesz, no, spotkałem naprawdę różnych ludzi, czy, czy tam, czy, czy, czy ludzi z Indii, czy, czy, czy tam ze Stanów Zjednoczonych, czy nie wiem, czy tam z Europy. Jednak wszyscy to świętują i no cóż, no, no wiesz, poza tym, że nie ma śniegu, ale nadal wiadomo, oczywiście motywy choinki, całej reszty, to wszystko działa, tyle, że się idzie na Sylwestra w klapkach.
Okej, no wiesz, ten, ten, ten ziąb, ten śnieg, śnieg i mróz to jest bardzo ciekawy element tego Sylwestra, w ogóle świąt, świąt w Polsce. Bo pamiętam kiedyś spędzałem święta Bożego Narodzenia w Argentynie i były, i pamiętam, że, że były komunikaty w radio, żeby spędzać, jeść kolację blisko basenów w razie gdyby upał przekroczył czterdzieści stopni, no to Nie, jednak, jednak ten mróz jest potrzebny do, do, do śledzika, do wódeczki zimnej, prawda? No ale to, to, to jest program na, nie, na, nie dla dzieci, więc nie, dla dzieci, więc nie będziemy, nie będziemy tego rozszerzać. Czy to był dobry rok dla Tajlandii? Czy to był, czy to, czy ludzie są zadowoleni, czy się, co się, co jest w umysłach ludzkich?
Może, Janku, wróćmy do czasów przedpandemicznych, tak krótko, zrobię krótki wstęp. Mianowicie w roku, rok dwa tysiące dziewiętnasty był kluczowy dla Tajlandii. Do Tajlandii przyjechało trzydzieści, ponad trzydzieści dziewięć milionów turystów ponad, w ciągu całego roku. To jest bardzo dużo, to był rekord, tak? No i rok dwa tysiące, dwutysięczny, no to był styczeń, luty, to może przyjechał łącznie, wiadomo, to było, później wiadomo, były lockdowny, no to praktycznie ta turystyka spadła do zera, może tam było około półtora, dwa miliony.
Zamknęli, Tajlandia się zamknęła w ogóle.
Tak. Zamknie, zamknie, zamknięta była totalnie, wszystkie loty były totalnie odwołane. Generalnie był, można powiedzieć, że był spory kryzys, sporo firm turystycznych gdzieś upadło, ale ogólnie mogę Ci powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy już, znaczy to na lokalny popyt jakoś to udźwignął, nie było jakichś bankruttstw specje-, spek-, spektakularnych. Tutaj, co ciekawe, nawet taksówkarze jak nie mieli co robić, to zaczęli albo łowić ryby, albo zaczęli jeździć na tych, na motorbajkach po to, żeby rozwozić jedzenie. Wyobraź sobie, że nawet piloci z ry-, linii lotniczych zamiast, no nie mogli latać, no to rozwozili dosłownie jedzenie, żeby zarobić pieniądze i generalnie to było sporo takich
Ale komu rozwozili, jak nie było turystów?
Słuchaj, wbrew pozorom, tutaj jest ogromny popyt, jeśli chodzi o jedzenie. Wyobraź sobie, że tutaj tu jest taki jest popyt na jedzenie, że jedzenie rozwozi się dosłownie w nocy, dosłownie od czwartej rano możesz zamówić jedzenie z aplikacji tam Foodpandy i możesz mieć to za dziesięć piętnaście minut. Tutaj, no wiadomo,
To znaczy, że ludzie nie gotują w domu, tak? Nie przygotowują w domu.
generalnie wiele osób, to jest tak, szczególnie młodzi ludzie nie gotują, bo wiadomo, że starsi ludzie to, to nadal gdzieś tam będą gotować. Ja powiem Ci, że osiemdziesiąt procent, nawet dziewięćdziesiąt swoich procent posiłków to dosłownie zamawiam, bo jedzenie jest dosyć tanie, bo no jeśli ktoś, tak żeby się nie licytować o cenę cukru i cebuli, no to to, co wydaję w Polsce, na, to co bym wydawał w Polsce na jedzenie, to tu wydaję powiedzmy dwa razy mniej. Mógłbym wydawać, o mam lepszej jakości jedzenie, mówię owoce morza, krewetki, takie inne rzeczy. Ale idźmy dalej do tego, przechodzimy.
No ale poczekaj, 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 bo jest jedna sprawa, że w Tajlandii jest masę ludzi, którzy żyli z turystyki i to żyli z dnia na dzień.
Tak.
Rykszarze ci od tych tik-taków i tak dalej.
dwadzieścia procent. dwadzieścia procent, tak, tak.
Jak ci ludzie przeżyli to?
No to ci właśnie tłumaczę, na wyspach wyglądało to tak, że było oczywiście na początku był troszeczkę szok, ale później tak, wiele osób, tych, których działało, wiesz, mieli, mieli swoje łodzie, na co wpadli, wyobraź sobie.
Em, bardzo dużo taksówkarzy dosłownie od-, odławiało, wiesz, owoce morza, ośmiornice, zaczęli farmy, wiesz, ur-, uruchamiać i po prostu eksport ruszył żywności, po prostu przeszli na, do farm. Dużo, dużo ludzi i co ciekawego, e, no w tym momencie, bo na przykład wiadomo, wiele krajów było zamkniętych, było ciężko z produkcją, a Tajlandia ma super klimat taki, że dosłownie to jest chyba jedyny kraj na świecie, gdzie możesz trzy razy w ciągu roku zbierać ryż nawet, nie, bo jest, wiesz, dużo wody i, i słońca. I generalnie ci ludzie przetrwali. Ja myślałem, że będzie jakoś słabo, ale generalnie nie było widać tego, żeby było, był słabszy popyt, ale co więcej, państwo na przykład tak, e, zredukowało tutaj koszty, e, podatków, e, energii elektrycznej, nawet to też o tym za chwilę później powiem, bo jeszcze wrócimy do tego, ale generalnie powiem...
To do tego chciałbym zakończyć ten, ten wątek dzisiejszy na tym, co mi przysłałeś na tej informacji o obniżce podatków.
Tak,
I o tym byśmy porozmawiali następnym razem.
tak. Dokładnie tak. Natomiast jeszcze tylko o, właśnie przejdę do tematu. Ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy już ten popyt lokalny wzrósł nawet bardzo mocno, że tam już były jakieś P K B, nawet, nawet było na plusie i to całkiem, całkiem okej. Co jest ważne, gospodarka nie jest tak zalewerowana kredytami, bo jest bardzo ciężko było uzyskać kredyty, więc tak naprawdę tutaj te biznesy lokalne, one, e, działały na cash flow, tak? I mają niskie koszty, bo to wiadomo, no wiadomo, że część tam ludzi zbankrutowało, ale sobie poradzili. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to myślę, że będzie, e, zobaczymy dane niedługo, ale generalnie wyobraź sobie, że teraz, no to było ciężko znaleźć hotele, po prostu wszystko było z-, zamknięte. Ja, do, ciekawostka jest taka, że od trzydziestego, od pierwszego czerwca tego roku, znaczy ubiegłego roku, dwa tysiące dwudziestego roku, e, Tajlandia zniosła wszystkie restrykcje, czyli maski, ta, przepraszam, no maski, ta, generalnie co więcej, jeszcze te szczepienia covidowe, można było bez kwarantanny wlecieć. Ja trzydziestego kwietnia akurat robiłem swoje przyjęcie weselne takie na, na plaży, bo do, jak ktoś tam chce, to na moim kanale Piotr Motyl można zobaczyć, tam jest link do mojego wideo. No tak, tak się dziwnie złożyło, że zrobiłem też to wesele dosłownie na, na plaży, bo no jak dos-, wiesz, miałem zrobić to w Polsce, wrócić do Polski, ale jak dostałem wycenę z mojej lokalnej remizy w mojej miejscowości, to stwierdziłem, że mnie nie stać po prostu na zrobienie wesela w Polsce, więc musiałem to zrobić w pięciogwiazdkowym hotelu na plaży.
No ale
No i do czego zmierzam?
a tak, bo teraz już byś mógł, teraz już byś mógł polecieć, bo w trakcie, wtedy, kiedy się, kiedy się żeniłeś, to nie mogłeś polecieć, tak?
Tak. Znaczy mogłem, ale chodzi o to, było dużo zamieszania, tak? I co ciekawego, tutaj dużo rodzin z Polski nie przyleciało, ale przyleciało, wiesz, łącznie było około pięćdziesięciu tam osób, chyba z czterystu paru to moich klientów lokalnych tu z Tajlandii. Ale wracając do tego tematu, od praktycznie od maja, no czerwca, to już naprawdę jest ruch duży. Tutaj od listopada, to jak rozmawiałem z taksówkarzami, w dwudziestym, dwudziestym drugim, dwa tysiące dwudziestym drugim, to tutaj bardzo, praktycznie bardzo mocno się odbiło.
Ale o którym roku mówisz teraz? Tak.
Co więcej, od momentu, tak, co więcej, od momentu, mhm.
Wszystko się odbudowało, tak? Bo wie-, wiesz dlaczego, dlaczego pytam o tym? Bo, bo to lockdown, y, W większości tych krajów, może Tajlandia już jest może bardziej rozwinięta, ale to jest porównywalny kraj z Indiami. I w Indiach umarło masę, setki tysięcy ludzi z głodu po prostu, czy z chorób, których nie, nie byli w stanie leczyć, bo oni zarabiali z dnia na dzień.
Tak. Tak.
Pracował od rana do wieczora, wieczorem dostawał pieniądze, jedli, kupował jedzenie na następny dzień i znowu tak pracował. W sytuacji, kiedy, kiedy nie, nie mieli pracy, no to po prostu umierali. Tajlandia przeżyła, dlatego że rząd poszedł na rękę ludziom i obniżył podatki.
Tak.
U nas nie było czegoś takiego jak obniżenie podatków, tylko żeśmy niejako oszukiwali ten, te, te, to zamknięcie. Wiele osób pracowało mimo tego, że nie mogło pracować. I tak patrzę się, który model jest najlepszy. Wydaje mi się, że jednak najlepszy jest model taki jak, jak u was.
Ciekawostkę ci powiem, Janku, bo to jest, co jest ważne. Wyobraź sobie, że y, oni generalnie, Tajowie, nie dają pieniędzy ludziom, ale dają inną, inne, e, inne zachęty i to pod, podpowiem jeszcze za chwilę. Było ciężko dla, dla dziesięciu, wymyślili coś takiego, że był taki program dla dziesięciu milionów Tajów, takich najbiedniejszych, którzy, wiesz, mieli problem naprawdę z jedzeniem, wystarczyło się zarejestrować i dostawali online'owo teoretycznie pięć tysięcy batów takie na miesiąc na jedzenie, ale nie do pienie-, nie do pieniędzy. On musiał najpierw pójść do pracy i włożyć swoje pięć tysięcy batów, żeby skorzystać z tych kolejnych pięciu.
sto pięćdziesiąt dolarów to mniej więcej było, tak?
Tak, mniej, mniej pięć tysięcy, tak, sto pięćdziesiąt dolarów i wygląda to tak, że co, słuchaj, jaki był patent ciekawy, te pieniądze można było tylko wykorzystać u takich ludzi, po prostu, po prostu małych firm. Nie można było tych pieniędzy wykorzystać w hipermarketach, McDonaldach, gdziekolwiek, tylko te pieniądze można było, każdy musiał się zarejestrować, ktoś, kto sprzedawał kluski. I wyglądało to tak, że on dostawał taki Q R kod, no i tam wtedy ktoś mógł skanować i e, wyglądało to tak, że z aplikacji dosłownie pobierano mu te, wiesz, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt to nazwali. I w ten sposób, e, wiesz, nie było, nie dawali pieniędzy, tylko mogli zmierzyć, gdzie, jak to wyglądało i co więcej, tutaj właśnie było, to, to był taki program socjalny, ale bardzo sprytny, bo żeby dostać te pieniądze, trzeba było zrobić, wyprodukować jakiś produkt. I to było ciekawe moim zdaniem i tutaj myślę też za chwilę poruszymy tematy, co Tajlandia wprowadziła, żeby stymulować gospodarkę pod, tutaj od początku tego roku.
Ja bym proponował, żebyśmy się dzisiaj jeszcze tym, nad tymi świętami trochę skupili i i nastrojami, a, a te gospodarcze sobie przełożyli następne, bo już mamy dziewiętnaście minut, to wiesz, już długo nie pociągniemy.
Super. Oczywiście.
Powiedz mi, o czym, o czym rozmawiają Tajowie, bo u nas przy stole wigilijnym się rozmawiało, no oczywiście o rodzinie, ale też i o drożyźnie, i o polityce. Czy oni też tak mają?
Może zacznijmy jeszcze od tematów, znaczy wspomnę o temacie inflacji. Inflacja w dwa tysiące dwudziestym roku maksymalnie tam doszła do chyba pięć i osiem procent, a teraz spada, jest tam pięć i pół procent. Generalnie mogę Ci powiedzieć, że większość Tajów, tak jak w ogóle ten to jest kryzys, ale nawet jak ktoś nic nie ma, to tutaj ludzie się cieszą, wiesz, z codziennego dnia, że tam mają rodzinę, że, wiesz, że, że tam mają co do garnka włożyć i, i w ogóle generalnie te, wyglądają te takie rozmowy przy stole, raczej jest praktycznie o pozytywnych rzeczach. Tutaj, co ważne, jak ktoś wie, jak działają, znaczy jak, jak świętują buddyści w ogóle, jak buddyści podchodzą do życia, oni tak naprawdę starają się widzieć te dobre żyć, rzeczy, raczej z, trochę żyją <laughs> też, co prawda, z dnia na dzień, ale no wiadomo, wierzą w karmę, starają się otaczać ludźmi takimi pozytywnymi, uśmiechniętymi, bo no, jak ktoś był tutaj w, w, w Azji, a szczególnie w Tajlandii, to Tajlandia, Tajlandia to jest kraj uśmiechniętych ludzi i Thailand to znaczy inaczej wolny kraj, tak? I oni, po-, powiem Ci tak wprost, że przez, os-, no ja też mieszkam tutaj dziesięć lat, no dużo widziałem, ciężko by było, jakby to wiadomo, ktoś tam coś przede mną ukrył, ale generalnie wygląda to tak, że to są naprawdę pogodni ludzie, pomimo to, że czasami naprawdę dosłownie nie mają domu czy, czy, czy w ogóle, ale, ale to jest tak, że tutaj głodny nikt nie chodzi, bo jak jesteś głodny, to zawsze wiadomo, czy masz tam ryż, czy możesz nazbierać owoców sobie, cokolwiek. I ludzie generalnie się cieszą, wspierają, no i chodzi o to, żeby być dobrymi ludźmi. Ale to wiadomo, że zdarzają się, wiadomo, że różne osoby, wiesz, jak to w przekrój w społeczeństwie. Natomiast w większości myślę, że wszyscy tak, jakby to powiedzieć, cieszą się tym, co mają teraz. Co ważne, też są trochę z dala od naszych tych takich spraw europejskich, bo wielu z nich nawet nie wie, gdzie to jest, gdzie ta jest Ukraina, gdzie tam coś tam słyszą o, o Rosji. Mimo wszystko cieszą się życiem z każdego dnia, no i przy okazji jeszcze też cieszą się, że już powoli ta turystyka rusza, no i przy okazji też myślę, że w kolejnej dekadzie zdecydowanie więcej zarobią, bo coraz więcej ludzi ucieka z Europy, no bo raz, że drogo, zimno, no i umówmy się jeszcze, wiesz, wysokie podatki, coraz więcej bogatych ludzi, na przykład tutaj albo sprzedaje swoje jakieś tam rzeczy, czy, czy nieruchomości, czy swój kapitał, swój, swój majątek w Europie i gdzieś wybiera się do Azji, no ze względów podatkowych, zdrowotnych, no i wiadomo, jeszcze ucieka przed wojną, no ale to jest już inny temat.
No to proponuję na tym, na tym zamknąć naszą dzisiejszą rozmowę, bo też słyszałem, żeby, że jest tendencja na internecie, na YouTubie zwłaszcza, żeby nie przekraczać dwudziestu minut. No ale myśmy już trochę przekroczyli, także nie to, że hamuję, ale myślę, że może Ten, ten, ten wątek już się zakończył, chociaż pewnie będziemy wracać do, do takiej e, przyjemnej strony buddyzmu. Właściwie buddyzm ma w ogóle tylko przyjemne strony. E, chciałem tylko Państwu przypomnieć, że rozmawiamy z Piotrem Motylem z Bangkoku, Polakiem, przedsiębiorcą, który tam już od dziesięciu lat e, żyje i działa i pracuje. E, I chciałbym przypomnieć, że naszymi sponsorami są Fundacja Instytut Karla Mengera, która publikuje książki dla przedsiębiorczych dzieci, książki uczące samodzielności, wolnego rynku, zasad wolnej wymiany, kapitalizmu. I te książki Państwu promujemy. Ja w innym wydaniu naszego kanału będę więcej mówił o książkach, żebyście Państwo jednak czytali. Akademia Młodych Milionerów to tak na razie. Oraz chciałbym przypomnieć, że naszym sponsorem jest tak samo Mennica Mazowia, dealer bulionu złotego i srebrnego, czyli monet i sztab złotych i srebrnych. I jak ktoś by chciał uchronić swój majątek przed inflacją, która u nas jest ponad trzykrotnie wyższa niż, niż w Tajlandii, to niech się, niech wejdzie na mennica mazowia kropka p l przez V, mennica mazowia przez V kropka p l, oczywiście przez V, i tam się dowie o cenach i wyborze bulionu, który mógłby Państwu uchronić, uchronić Państwa od tej złośliwej i straszliwej inflacji. Piotrze, dziękuję bardzo, dziękuję Państwu i do usłyszenia znowu za jakieś pewnie dwa tygodnie.
Dziękuję, Janku, dziękuję, dziękuję wszystkim też widzom. Moi drodzy, jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie tutaj poniżej w komentarzu, o jakich kwestiach chcielibyście się dowiedzieć, czy bardziej kwestie życiowe, biznesowe, czy jakieś inne. Także na pewno Janek tutaj zauważy te pytania i przy kolejnych spotkaniach o nich też możemy porozmawiać. Także dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.
Rozkręcamy się, no rozkręcamy się, dopiero mamy drugi odcinek, poznajemy się, coraz więcej będzie problemów, bo tu się u nas pogarsza i to siłą rzeczy będzie rodziło nowe problemy. Wszystkiego dobrego. Jak się mówi, żegnam po tajsku.
Dziękuję, do usłyszenia. Sawadee kap.
Sawadee krap, okej. Cześć, pa.
Hej.